Nowy stadion dla Resovii! Nowy stadion dla Resovii!
Nic w tej kwestii nie ruszyło, nic nie jest ruszone. Z roku na rok są nowe obietnice, więc my już mamy dosyć.
Proszę sobie pojechać na stadion Resovii, tam jest setka dzieci, przebierają się na trybunach i tak to jest wstyd, powinno być wam wstyd i tyle.
Dobrze, proszę Państwa, to nie są, momencik, nie są obietnice. 8 milionów jest zadeklarowanych i 8 milionów możemy w każdej chwili.
To skąd się pojawiła liczba po rozmowie z marszałkiem, między marszałkiem a ministrem sportu, skąd się pojawiła kwota 32 milionów, i że 30 milionów daje miasto? Skąd w takim razie? Niech nam pan
Proszę
Im dłużej będziecie to przedłużać, tym
wszystkim powie.
pana, to co ja mówię, to jest stan autentyczny na chwilę obecną.
wszystkie koszty będą większe.
Dobrze,
Na chwilę obecną, ja mogę powiedzieć jako radni, bo żeśmy się rozmawiali na ten temat, no jest zasadne pytanie, centrum, które miało kosztować 32 miliony, będzie kosztowało 120 milionów. No i radni chcą się dowiedzieć, no dobrze, no może damy, nie damy, nie wiem, ja nie mówię, być może znajdą się te pieniądze.
jest przedstawione 120 milionów.
Proszę iść teraz powiedzieć na stadion tym setkom dzieci, powiedzieć, żeby się przebierali tam na trybunach.
Tylko jest, przepraszam bardzo, tylko dokończę, no radni, którzy reprezentują całe województwo i decydują o wydatkowaniu środków, no nie dziwcie się Państwo, że nie podniosą rękę, chcą, no proszę bardzo, 4 razy tyle ma kosztować, no co ma to kosztować?
Albo śmietnikach.
No proszę o przedstawienie.
Ale ile miesięcy to już trwa? Wy powinniście sami wyjść do tego, żeby powiedzieć, dajcie nam kosztorys, co ile ma kosztować. Ile to już miesięcy trwa?
No dokładnie żeśmy z tym wystąpili, proszę pana.
Ale ile już to trwa? Miesięcy?
Do prezydenta żeśmy wystąpili.
Ile lat? Ile to już lat trwa? Już każdy ma dość.
No mam, bo panu radnemu tutaj pokazuję ostatnie pismo, które zostało skierowane. Odpowiadając pismo do prezydenta Rzeszowa, uprzejmie informuję, że samorząd województwa podkarpackiego podtrzymuje wcześniejsze stanowisko w sprawie współfinansowania kosztów realizacji zadania.
2021.
2 wrzesień tego roku. Panie radny, 2 wrzesień tego roku.
Mówię. Ja tak się.
Z tego miesiąca pismo. Samorząd województwa podkarpackiego podtrzymuje wcześniejsze stanowisko w sprawie współfinansowania kosztów realizacji zadania. W dalszym ciągu obowiązująca jest uchwała nr 11/197/15 Sejmiku Województwa Podkarpackiego z dnia 28 lipca 2015 roku, wyrażające wolę wsparcia przez województwo podkarpackie przedmiotowego zadania kwotą do 8 milionów złotych. Dofinansowanie zadania wyższą kwotą pozostaje sprawą otwartą. Wcześniejsze ustalenia dotyczyły realizacji inwestycji, której wartość kosztorysowa zamykała się w kwocie 32 milionów złotych. Na obecną chwilę wiadomo, że całkowity koszt realizacji zadania wzrósł do kwoty 120 milionów.
W związku z tym zwracamy się z prośbą o przedstawienie zmian zakresu rzeczowego zadania, a co za tym idzie, uszczegółowionego kosztorysu.
To ja mam taką prośbę, panie marszałku.
To nie jest tak.
Może nas jako mieszkańców Rzeszowa uspokoiłaby taka sytuacja, kiedy przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego spotkaliby się w ratuszu albo państwo zaprosilibyście przedstawicieli pana prezydenta do państwa i wydalibyście razem jakieś wspólne oświadczenie, bo na przestrzeni 5 czy 6 lat jest takie odbijanie piłeczki. Wy mówicie, że dacie, nie dacie, miasto nie dało, miasto ma i to, no ale tak, no to wiemy, to trzeba wyjść też, ale jesteście też gospodarzem.
To miasto jest inwestorem, to pan do mnie mówi. No my nie jesteśmy inwestorem, to nie ma być tutaj.
Pod was podlega całe województwo, nie tylko miasta.
No dobrze, ale każdy ma swoje zadania i ja nie będę wchodził w rolę prezydenta Rzeszowa, tak samo jak i prezydent nie wchodzi w rolę marszałka. Jeżeli takie spotkanie będzie zorganizowane w imieniu inwestora, czyli prezydenta, ja czy ode mnie ktoś przyjdzie, będziemy rozmawiać na ten temat. Ale proszę Państwa, w 2015 roku myśmy zadeklarowali, to nie do nas, że to się nie rozpoczęło, bo to nie od nas zależało, że to centrum będzie, proszę Państwa, powstawać.
Rozumiemy.
Bo nie my jesteśmy inwestorem.
A jak się ma nazywać? Podkarpackie, tak? Czyli teoretycznie i
Podkarpackie, ale ma być inwestorem, ma być tutaj Rzeszów.
też wiemy wszyscy tutaj zgromadzeni, że też była wojna o to między jednym urzędem a drugim, jak ma się to nazywać. Zostało przy Podkarpackim, więc teraz proszę nie mówić, że wy umywacie ręce od tego, że wy nic do tego nie macie.
Nie, formalność jest, proszę pana.
Nie, to nie jest formalność,
Nazwa.
Ta formalność to już nas dobija.
bo wiemy i od jednego urzędu i z drugiego urzędu z pierwszej ręki mamy informacje. Proszę nie mówić, że my mamy jakieś zakłamane informacje, bo mamy, bo się tym interesujemy, żyjemy tym od lat i wiemy dokładnie, co się dzieje.
Dobrze. Proszę Państwa, no ja przekazuję stan faktyczny podparty pismami i prosiłbym, żebyście to wzięli Państwo pod uwagę. Naprawdę nikt nie jest przeciw. Nikt, ja to poświadczam Państwu.
Panie marszałku, to ja... Dobrze, to...
Nikt nie jest i radni nie są przeciwni powstaniu Podkarpackiego Centrum Lekkoatletycznego w Rzeszowie.
To nie mi pan powie, skąd się wzięła kwota 32 milionów wypowiedziana na stadionie Resovii, były kamery, jest to nagrane wszystko.
Chciałbym, żeby było.
Skąd się wzięła kwota, że urząd daje 32 miliony? Proszę mi...
Nie wiem, ja w tym nie uczestniczyłem, nie znam tej
No to nie...
Panie marszałku, a
wypowiedzi, trudno mi się
Czyli to jest w tym
mam taką prośbę,
odnosić do tego.
momencie, to wygląda właśnie jak kolejne odbijanie pałeczki, próbujecie nas zbyć i liczycie na to, że po prostu damy sobie spokój.
Nie wiem, proszę pana, naprawdę nie ja, nie marszałek, nie zarząd decyduje o wydatkowaniu tych środków, tylko 33 radnych województwa. To nie jest, że ja panu podpiszę pismo, ma pan pieniądze. Decydują. I niech się pan nie dziwi, że jak to wzrosło czterokrotnie koszt, że radni się pytają, dobrze, no może byśmy poznali, co tam jest i dlaczego to ma tyle kosztować. 120 milionów złotych ma kosztować to centrum lekkoatletyczne.
Widzicie, jak będą państwo tak przedłużać kolejne,
No dobrze, proszę pana, jeszcze jedno zdanie. No niech się pan nie dziwi, że radni, którzy będą podnosili pieniądze o takie duże,
my się zdziwimy, jak za pół roku zamiast 120 milionów będzie trzeba było dać 200 milionów. I będą wtedy rozładania, skąd się wezmą te
no a może będzie trzeba, no trudno powiedzieć.
Oczywiście, to ja mam pytanie.
koszty?
Z którego dnia jest to pismo i od
Co miesiąc
2 września,
kiedy wiecie, że tak powiem, koszty wzrosły do 120 milionów?
no to myśmy nie kosztorysowali tego, my nie jesteśmy inwestorem.
Nie, ale skąd wiecie?
Panie marszałku, a mam taką propozycję.
Skąd wiecie dokładnie, że taka kwota jest?
A nie można, nie możecie Państwo wyjść z taką inicjatywą, żeby Sejmik podjął taką uchwałę intencyjną, że jesteście gotowi partycypować w 25% kosztu tej inwestycji,
Murawę, na której woda stoi.
Nie wiedząc, na co to będzie skierowane, nie możemy, proszę pana.
bo za rok... Nie, ja rozumiem rzeczy prawne,
Nie możemy, dlatego jest to pytanie radnych. Dobrze, 120 milionów, ale dowiedzmy się, co to ma być.
no ale to myślę, że w przestrzeni medialnej, no nie no, ale oczywiście w przestrzeni medialnej,
No nie wiem, pan by tak wydawał swoje pieniądze, no wydawałby pan. No przyjdzie ktoś i powie, ja panu zrobię to i to, dobrze, no to wypłacam pieniądze.
no ale w przestrzeni medialnej
Nie. Radni są odpowiedzialni i będą decydowali odpowiedzialni, proszę państwa.
A proszę mi powiedzieć, jak pan był uprzejmy powiedzieć, że 8 milionów. Wiedzieliście wtedy, na co te 8 milionów będzie?
No, kosztorys...
Czy tak żeście a priori i tak żeście w ciemno?
Nie, proszę pana, kosztorys przewidywał 32 miliony i wkład był 8 milionów u nas.
Ja rozumiem, wiedzieliście. Okej, krótko, bo ja lubię krótko, wie pan, ja lubię gadulstwa. Jasne, to teraz pan się dziwi, pan jest teraz, widzę, też poważnym człowiekiem, pan się dziwi, że od 2015 roku ceny tak bardzo wzrosły, prawda? A pana życie 5 lat temu, to ile pan teraz ewentualnie płaci za życie?
Nie, nie dziwię się, ale nie dziwię się. Ale proszę pana, ja się w ogóle nie dziwię.
Ale nie, to z wypowiedzi pan powiedział, że pan się dziwi, bo pan nie wie.
Ale nie dziwię się.
To znał pan kosztorys?
Nie, nie dziwię się, nie dziwię się.
Nie, ale znał pan kosztorys, jeśli 8 milionów, a mówi pan, że dziwi się pan, że kosztują.
Nie dziwię, chciałbym się dowiedzieć.
Okej, i to słusznie, ale to tak jakby pan powiedział, to ja rozumiem.
Nie dziwię się, chciałbym się dowiedzieć.
I druga sprawa, powiem panu tak. Rzeszów jest beznadziejny, jeśli chodzi o sport. Wy tak samo się przyczyniliście, bo to, co zbudowane jest na Hetmańskiej, to wie pan, to 30 lat tak, ale jesteście
Ale mówię tutaj o tym.
Nie, mówię też, bo my tam gramy.
województwem podkarpackim. W Rzeszowie, wie pan, nie...
Już się sesja zaczęła, muszę iść na sesję.
Dobrze, ale wie pan, to takie gadulstwo, to niech pan idzie. To takie gadulstwo. My przyszliśmy tutaj, chcemy się dowiedzieć, a pan determinuje teraz sesję.
No ale proszę pana, tak, bo jest sesja od 11, mam obowiązek być jako radny.
Ale dobrze.
No i przepraszam bardzo, muszę po prostu być, bo będę tutaj rozmawiał, a tam są ważne rzeczy.
Teraz panu powiem jedno. Okej, jedno panu powiem, że w Rzeszowie Rzeszów będzie jedynym województwem, a pan jest przedstawicielem województwa, gdzie nie będzie naprawdę z prawdziwego zdarzenia stadionu. Wszystkie inne województwa mają naprawdę, a Rzeszów będzie dziadostwem, jeśli chodzi o piłkę nożną.
Proszę pana, niech
Bloki stawiajcie, jak najwięcej bloków, jak najwięcej.
pan tak nie opowiada, dlatego że żeśmy zadeklarowali wsparcie
No jak nie odpowiada, no co? Ale mi nie chodzi o to.
Ale my nie chcemy tych deklaracji.
i tyle. Proszę państwa,
Deklarujecie od lat już i nic z tym nie robicie.
będą ostatnie, bo naprawdę muszę iść i wiedzieliście państwo, mogliście się dowiedzieć, że o 11 będzie sesja. Jestem radny, mam obowiązek tam głosować, dlatego muszę pójść.
Ale ma też pan obowiązek rozmawiać, wie pan?
Jedno zdanie pójdę zanim, proszę państwa, jeszcze raz powtarzam.
Nie odbierajcie tego naszego spotkania, że samorząd województwa jest przeciw.
Ale jak mamy inaczej odebrać?
Bo nie jest przeciw, proszę pana.
Co mamy teraz, wie pan?
Nie jest. A to, że radni wojewódzcy, proszę pana, chcą się dowiedzieć, na co pójdą pieniądze wojewódzkie, to na to pan
Koniec września tego roku i nic się nie dzieje. Ja nie powiedziałem, że nie.
Nie, no zapytam się.
Tylko pan powiedział inaczej. Pan się dziwi, że wzrosły.
Przepraszam pana. To jak pan tak mówi, że ma pan ten 8 milionów to w 2015 roku, to ja się głupio zapytam. Pamięta pan, ile kosztował chleb w 2015 roku?
To co ja?
A ja teraz.
No dobrze, a teraz kosztuje 4 razy tyle, proszę pana.
A to jest, to właśnie, to jest... No właśnie, no to dlatego...
Tyle samo kosztują materiały budowlane, to samo wszystko.
Dlatego sam pan wie, że wszystko poszło do góry.
Dobrze, może tyle wzrosło, nie wiem. Radni, nie ja, radni chcą, proszę pana, dowiedzieć się, co będzie kosztowało.
No, a pan do sklepu nie chodzi? Jak?
Takie pismo zostało złożone. Czekamy na odpowiedź, będziemy się tym zajmować.
Daleko macie do ratusza, żeby się porozumieć razem?
Ja tylko ostatnie pytanie. Od kiedy wiecie, że 8 milionów wyjdzie koszt? W jakim to dniu?
Czy to jest w budżecie, panie marszałku?
Właśnie, w jakim dniu była przekazana informacja?
Tamta była w 2015 roku była uchwała sejmiku intencyjna.
Dobrze, a na 32 miliony kiedy dowiedzieliście się, że została zwiększona kwota? Dokładny dzień, proszę powiedzieć, bo jest to ważne w tym momencie.
Nie wiem, proszę pana, pan mnie przepytuje, pan myśli, że to...
Nie, to jest ważne. No proszę pana, no to właśnie, czyli nawet pan, nie, to nawet
Nie mam, nie wiem. Nie wiem, pan chce ode mnie dat?
Dobrze, to proszę państwa, ja mam...
nie ma pan wiedzy, czyli to trwa kolejne miesiące i nic z tym nie robicie.
Dobra, przepraszam bardzo, muszę lecieć.
To moment, to ostatnie moje pytanie, jak...
Życzę powodzenia, nie odbierajcie państwo, że spotkanie jest negatywne.
Panie marszałku... Moment.
Komu pan życzy?
Będą wybory, proszę
Poczekajcie, poczekajcie,
Pan, przecież
Przy wyborami
poczekajcie.
pan jest jedno, pan się
wszystko odpowiedzialny za
Dobrze, przepraszam,
powodzi na
Poczekajcie, o jedną rzecz tylko zapytam.
muszę niestety na sesję. Pan radny też powinien być na sesji.
To jedną rzecz. Jeżeli wpłynie, przepraszam, poczekajcie, poczekajcie.
Też. Panu jest dobrze, ale jest
Moment, poczekajcie.
No to źle.
To mam pytanie, panie marszałku, jak wpłynie odpowiedź od prezydenta miasta z kosztorysem, konkretne pytanie. Złożył pan pismo, mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu pan prezydent państwu odpisze, da specyfikację czy kosztorys tej inwestycji. Jeżeli to do państwa, do urzędu wpłynie, to kiedy podejmiecie uchwałę, że zapiszecie te środki w budżecie, czy dacie pieniądze? Czy będziemy czekać pół roku, czy to będzie kwestia, nie wiem, miesiąca?
Proszę pana, nie wiem, przede wszystkim nie wiem, co zdecydują radni.
Konkretnie.
Nie mogę za nich powiedzieć.
A co pan wie?
Co pan wie właśnie?
Ja mogę powiedzieć za siebie, nie za nich. Proszę pana.
Ale...
No jak pan będzie
Nie za nich.
To chcemy pana deklarację.
głosował? No
Jak pan
Nie wiem,
jak pan będzie?
będzie głosował?
chcę dowiedzieć pisma.
Ale ja się pana pytam, jak pan będzie głosował?
Nie wiem.
No właśnie.
Odpowiadam panu, nie wiem.
O, jak pan nic nie wie.
Nie wiem.
To my dopilnujemy,
A wie pan, jak się nazywa pan w ogóle?
Pan to robi, jak pan nic nie wie.
Nie wiem.
żeby do państwa wpłynęła ta informacja.
Proszę pana, czekam na odpowiedź. Chcę wiedzieć, czy ile to kosztuje, tak samo jak i radni. Będziemy to dyskutowali, a decyzje są podejmowane, proszę państwa, na sejmiku. Czyli najbliższy możliwy.
Wiem, pana.
No nic panowie, no nie wymusicie, nikt nie podejmie decyzji, nie jest przygotowana uchwała, nie jest odpowiedź oddana i nic nie da.
Nie no, oczywiście, rozumiemy.
Musimy to przeprocedować. Będziecie państwo, zapraszam, przyjdziecie na sesję, będziecie państwo dyskutowali, przekonywali radnych.
Czy moglibyśmy kopię pisma otrzymać?
Tyle. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
No, do widzenia, niestety muszę iść.
Do widzenia.
Moment, moment jeszcze tutaj proszę.
Szanowni Państwo, pan marszałek przyspieszy, bo dzisiaj trochę.